Konta pocztowe i profile. Profil pojedynczy. Przy pierwszym uruchomieniu programu Outlook pierwszy profil o nazwie Outlook jest tworzony automatycznie. Przy każdym uruchomieniu programu Outlook automatycznie uruchamiany jest ten profil. Kilka profilów. Kilka profilów jest przydatnych w przypadku współpracy z dwoma firmami, kiedy potrzebne są dwa różne profile lub do utworzenia profilu dom i profilu praca. Dodatkowy profil można utworzyć w dowolnej chwili i dodać go do wybranych kont i ustawień. Tworzenie nowego profilu. Kliknij przycisk Start, a następnie kliknij panel sterowania i opcję Poczta. Zostanie otwarte okno dialogowe Konfiguracja poczty. Kliknij przycisk Pokaż profile, a następnie przycisk Dodaj. Wprowadź nazwę profilu w oknie dialogowym Nowy profil. Kliknij przycisk OK. Można dodać konto e-mail do nowego profilu, postępując zgodnie z instrukcjami na ekranie. Kliknij kartę Plik, aby wyświetlić widok Backstage. Kliknij polecenie Informacje i przycisk Dodaj konto przy informacjach dotyczących bieżącego konta. Zostanie wyświetlona strona Automatyczne konfigurowanie konta w oknie Dodaj nowe konto. Wprowadź dane takie jak imię i nazwisko, adres e-mail i hasło. Kliknij przycisk Dalej. Program Outlook wyszuka domenę zawierającą konto użytkownika i podejmie próbę zalogowania za pomocą wprowadzonych danych. Po pomyślnym skonfigurowaniu połączenia z kontem pocztowym można zmodyfikować ustawienia serwera konta lub dodać nowe konto. Kliknij przycisk Zakończ, aby rozpocząć korzystanie z konta. Jeśli konto nie zostało skonfigurowane, przejdź do części Wybierz stronę serwisową i wybierz jedną z opcji. W przypadku wybrania opcji Internetowe ustawienia poczty konieczne jest wprowadzenie imienia i nazwiska, adresu e-mail, danych serwera i danych logowania w części Dodaj nowe konto e-mail. Wybierz opcję Microsoft Exchange i kliknij przycisk Dalej, aby otworzyć stronę ustawienia Microsoft Exchange, na której konieczne jest podanie nazwy lub adresu serwera Exchange i kliknięcie polecenia Sprawdź nazwę. Jeśli zostanie wyświetlone okno dialogowe Połącz z, wprowadź dane logowania i kliknij przycisk OK. Następnie kliknij przycisk Dalej i Zakończ, aby skonfigurować konto.